Dzień dobry, Anna Kazimierczak, coach, trener, mówca, przedsiębiorca. Wiecie co, ja tak dzisiaj nagrywam do Was z takim małym usprawiedliwieniem chyba. Tak wydaje mi się, że mogę to nazwać, ponieważ zarzucono mi w kilku, no dosłownie w kilku wiadomościach prywatnych, chyba w trzech, ale jeden też publiczny komentarz na TikToku otrzymałam taki, że chyba byłam słabą partnerką dla tego mojego byłego partnera, skoro on mi podarował tak dużo, a ja jemu właściwie to nic, ponieważ no w końcu mnie zostawił i rzeczywiście ja mogę sobie tak, jak sobie przejrzałam rzeczywiście te moje nagrania, to faktycznie mogło wybrzmieć to tak, że on mi naprawdę podarował tak dużo, zrobił dla mnie dosłownie wszystko, a ja dla niego praktycznie nic. I teraz moje usprawiedliwienie. Nie, to nie do końca tak. Zgadzam się z tym, że prawdopodobnie mój były partner zrobił dla mnie dużo więcej niż ja dla niego, ale to nie jest tak, że ja dla niego nie zrobiłam nic. Ja doskonale pamiętam wszystkie nasze spacery, wszystkie nasze długie rozmowy, zarówno przez telefon, jak i te face to face. Bardzo głębokie rozmowy, bardzo wspierające dwie strony. Ja doskonale pamiętam każdą sytuację, w której się wspieraliśmy, kiedy trzeba było podjąć jakieś ważne decyzje. Ja pamiętam takie momenty. Ja pamiętam momenty, kiedy wzajemnie robiliśmy wszystko, żeby dodać sobie skrzydeł. Więc to nie jest tak, że on mi podarował wszystko, a ja jemu nic. Na pewno w sensie materialnym on zrobił dla mnie dużo więcej, ale to ja po prostu byłam na takim etapie, że nie byłam w stanie materialnie jakoś dla niego więcej zrobić. Na pewno ta sytuacja w tej chwili się zmienia i dzisiaj już byłabym w stanie zrobić dla niego dużo więcej, a na pewno tyle, żeby nie mieć oczekiwań, że on mi pomoże. Znaczy ja też inaczej nie miałam takich oczekiwań, że on mi pomoże. Po prostu miałam oczekiwania, że on po prostu przy mnie będzie. A to, że wspierał mnie w jakiś sposób też materialny, nie chociażby w taki sposób, że zawsze za wszystko płacił, mogłam to potraktować jedynie jako wyraz tego, że bardzo mnie kocha. No i oczywiście przechodząc do tej miłości, najpiękniejsze słowa, jakie od niego usłyszałam, oprócz oczywiście tych kocham cię, to brzmiały: Szukałem miedzi, a znalazłem złoto i myślę, że to jest największy dowód na to, że ja dla niego również bardzo dużo zrobiłam. Więc nie zarzucajcie mi proszę, że ja dla niego nic nie zrobiłam. Zwłaszcza, że do dzisiaj jest tak, że ja mam nadzieję, że on jest szczęśliwym człowiekiem, bez względu na to, czy jest z kimś w związku, czy nie jest. Mi po prostu na nim zależy, jako na człowieku dzisiaj. To, że ja być może chciałabym, żebyśmy byli jeszcze kiedyś razem, tak, na pewno, bo ja nie przestałam go kochać. Ale ja mam po prostu szczerą nadzieję, pomimo tego, że nie jesteśmy już razem, że on jest bardzo szczęśliwy, że czuje się kochany, że czuje się zaopiekowany, że nie czuje się samotny. I nigdy nie pozwolę na tego mężczyznę powiedzieć ani jednego złego słowa, ponieważ to jest najlepszy człowiek, jakiego w moim życiu spotkałam. Tyle z moich krótkich refleksji dzisiaj, jeśli chodzi o wyjaśnienia. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i kończę, zanim Janosik zacznie mówić znowu, że remonty. Pozdrawiam Was, pa!